Cholernie mnie to męczy, ale nie wydywam w przester. Zamknięty w czterech ścianach, 3 miesiące już tu jestem. Czasu mam aż nadmiar, ale także go za mało. Co ja mam tutaj zrobić, skoro wszystko się zesrało? Gównovirus zniszczy wszystkie moje roczne plany. Nic nie mogę zrobić, bo ciągle chodzę styrany. Tęsknię już za ludźmi, tęsknię głównie za ziomkami. Każdy dzień myślę nad tymi książkami. Ej, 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 dobra. Koniec tych smentów, wbijamy w lepszy beat. Wjeżdża Prezes na życzenie, czyli wszystko gra. Dzięki Pacio za nomine było bawienia. Pół roku się nakręcam na ten rap, ale trzeba go było ruszyć, bo stąd wypadam. W tym roku będę sixteen, ale niezbyt hot. Będzie whisky, woda, koks, a może tylko tort. To mój rok debiutu, trochę dupny start, ale nie wyłożę na stół wszystkich moich kart. Jakiegoś asa mam w rękawie na trudniejszy czas, tak więc piszę tekst po prezes nominacji czas. Na sam start chciałbym nominować trzech znajomych. Kamil Skowiak, Chińczyk, Kamil Giebel, Majster i Kamil Jaśkowiak, Bilet do roboty. Potem dwóch gospów z ligi, Soku i Oli Białek do roboty. Jedną specjalną, taką, że trochę podpiec ciekawość. Gui Oliwier Czajkowski. Do roboty, panowie. Liczę na was.